Cześć wszystkim, z tej strony Sayu, witam ponownie na moim kanale. Znajdujemy się w Simsach. Nasz Legacy Challenge jest kontynuowany.
Og.
Um, Daga w zeszłym odcinku urodziła, została młodą dorosłą i teraz Neo pomaga swojemu dziecku.
Big Cage of Serefi.
Zrobiła nam się trochę ciaśniej w chałupie, ale no nasze pierwsze pokolenie za niedługo będzie umierać, stety lub niestety.
Glimula Bispa? Huh.
Także zrobi się z powrotem trochę luźniej za niedługo. Ale jeszcze zanim to właśnie pobawimy się trochę Anną.
Oluni Balo Doya.
Eee, jeszcze musimy rozwinąć umiejętność maksymalnie którejś z naszych córek.
Ginu Shunka.
Zobaczmy, kto jest bliżej. A, logika.
Yabawan Brob.
Szósty Gabi.
Warsed.
Mm, mm. A ty masz już ósmy w tym.
Yakulau.
Dobra, czyli szybciej zrobimy Dadze. Okej. Także w tym odcinku nie wiem, co się będzie działo. Boję się, że któryś z pierwszego pokolenia już umrze, no ale musimy się z tym liczyć, że w końcu odejdą. Mm. No tak to właśnie po skille. Może młody Sylwuś już będzie miał urodziny. Zobaczymy. No, pasek Anny już jest więcej niż połowie, a starego no całkiem podobnie. Jeszcze właśnie nasza ściana zdjęć, bo tu jest Anna, Akira i Gabi. E, trzeba zrobić zdjęcie Dadze, jak sobie poje. Może w końcu je dwie przestanę <laughs> mylić. W ogóle jak to się ogląda, zapraszam, komentujcie, która wam się bardziej podoba teraz, jak już są młodymi, dorosłymi. <laughs> Daga ma troszeczkę, dla niektórych może by wręcz powiedzieli, bardziej kontrowersyjny wygląd. Za to jak stwierdził mój facet, myślał, że Gabi to jest chłopak. <laughs> Coś w tym jest. A co Gabi potrzebuje do pracy polityka? Ona jest zmęczona, ale potrzebuje... A, to już ma piąte levele. Dobra, to się wypi na razie.
A taką puszujemy po dziesiąty level sportowego, a Anną jeszcze postaram się co nieco namalować i to tyle. I Gabi ma piąty poziom, pięć umiejętności. Piąty, raz, dwa, trzy. E, gotowanie masz na każdym piątym. Charyzmę możesz ćwiczyć, może do pracy. Tak po prostu. Boże, tyle simów to tu jeszcze nie było, jak to ciężko <laughs> opanować wszystko. No. Okej, przyszły kolejne rachunki. A, jest jedenaście tysięcy. Sprzątaczka weszła do pokoju, jak starzy się ten tego. <laughs> Dobra, Gabi ma kolejny etap. I trzeba <laughs> jej znaleźć kolejną pracę. Mm. A nie wiem, niech sobie będzie tym doktorem. Justin Delgado nie żyje. Kto to był dla ciebie? Mm. Ojciec mu zmarł. Czekaj, co? On ma... On ma więcej dzieci i mi nie powiedział. To jest z Caliente ma dziecko. Z jakąś babą. Kiedy? <laughs> Jak my go poznaliśmy jako nastolatka. A. Fajnie, fajnie. Dawaj, dawaj. Dawaj. I jest. Nareszcie dziesiąty. I co, Annie się to spełniło? Tak. Mentoruj swojemu dziecku trzy razy. No tego raczej nie zrobimy już. Osiąga szczyt kariery zawodowej. O, to przykro mi, no ale chyba nie zdążymy tego spełnić przed twoją śmiercią. E, no cóż.
A. A. <laughs> A tak już spełniła. Czyli mamy z głowy. No, na pewno będzie pracować w sporcie. Ale to możemy jej dać teraz, nie wiem, cokolwiek. Będziemy musieli tego spełnić. Co tu się dzieje? I możemy jej podawać coś. O, możemy wziąć drzewko pieniężne. Czemu nie? I damy jej pędna. To, to. Czemu nie? A drzewko pieniężne sobie posadzimy gdzieś. Chodź, czyń honory. Dać nasze pierwsze drzewko rodzinne. Dobra, to mamy spełnione. Ale nam się niestety chyba nie uda spełnić. Za ile ten dzieciak ma urodziny? Cztery. Nienawidzę po prostu takich przejściowych chwil. O nie. Ajajajajaj. O, a stara może już jutro nawet umrzeć. Ale se karaokuje jeszcze.
Hypnoloid, Fleaberserk, Xerxes,
Ważne, że mu humor dopisuje na koniec życia.
Ritzer, Wixel, Ulcer Glue.
I jeszcze się polubił, polubił z tym z zięciem. Także fajnie. Okej. Hmm. Czy mnie to zaboli, jak on straci pracę? No ale czy ja chcę z nim coś więcej robić? Hmm. Gdyby on był jakimś głównym sim, to by mnie to obciąż obchodziło, ale tak to... Tak sobie pomyślałam, że jak se tak zarobili, no to wiecie, jak już zarobili tyle hajsu, to zasługują na to chyba, nie? <laughs> Zamknęła go tam w środku.
Oho. No, to mamy ostatni dzień staruszka. Hm. Staruszku mój. Będziesz spał? No dobra. Rób co tam chcesz. Zobaczymy, kiedy mu się przypomni, że ma umrzeć. To kto?
Maza, Shoof Snake with Yoden, Shoof Mazurka, Shoof Wade.
O.
Shoo.
<laughs>
Lahasba Vuglim.
Napraw jeszcze ostatnią rzecz w swoim życiu.
Ah, a
Mhm. No i mamy to. <sighs> Pierwsza śmierć. Mm. Najgorzej, Anna też dzisiaj chyba umrze. Oboje tego samego dnia. Hmm. Przynajmniej długo nie pobędzie wdową. To może być ostatni obraz, jaki Anna namaluje. No. No i Anna też umiera. <clears throat>
Ibosa. Nerf.
Ech. Ale to mi podsunęło pewien pomysł. No i tak, z tego wszystkiego yy, zrobiłam cmentarzyk. Miejmy nadzieję, że wszyscy kiedykolwiek się tu pomieszczą. Ale tak, tutaj będzie Anna z Akirą zaraz. Jest w promenadzie Magnolii, bo tu była taka akurat parcela. Dałam tutaj ubranie obowiązkowe, bo zaraz będziemy też ustawiać święto kawki i kocia miejscówka, bo na cześć Anny, że lubiła koty, także koty będą jej towarzyszyć cały czas.
Narb. Oh.
Hmm.
Narb.
Jeszcze smutny dzień smutnym dniem, ale dzień dzisiejszy będzie od dzisiaj dniem miłości. To będzie dniem kawki. Damy bieganie nago. Na pewno wspominanie zmarłych. I, i na dzień kawki damy... Niech będą fajerwerki. Trzeba pobiegać trochę nago. O nie. Co to ma być? <laughs> Co głosem serca, Anna. Smutna Gabi wraca nago do domu. Anna, przestań dzwonić, proszę cię. Pierwszy dzień lata i mamy urodziny młodego. Dawaj go tutaj.
Yes, an arm?
You have to boo. Uh,
Więc yy, będziemy mieć pierwszą cechę naszego sylwka i wylosujemy ją sobie teraz. I raz, i dwa, i trzy. Uuu. No proszę. Będziemy mieć muzyka.
Niech sobie zje, a potem przerobimy go trochę w kas. No, mieszał się. Już nie jest full Azjatą, ale karnacja a, jest troszkę ciemniejsza od Ga... Boże, od Gabi. No ogólnie od dziewczyn, ale nie jest, nie jest takim mulatem. Kastesem mu ta karnacja się zrobiła. Mm. Także przerobimy go trochę. Na pewno kręcone włosy powinien mieć. Takie jak tata. A, to się zaliczają do falisty. Okej. No ja bym bardziej takiego baranka zrobiła. No i jest. Jakoś mi się nie kojarzy z nim żaden kolor, dlatego no takie różne kolorowe ciuszki. Nic nadzwyczajnego. Taki Sylwuś. Miłośnik muzyki. Także będzie grał. Jedyne co, to zostało zrobić mu pokój i cały ten pokój będzie jego, więc będzie miał dość spory. Także taki pokoik. I może sobie ćwiczyć na swoim pierwszym instrumencie, na skrzypcach. Także z takim pięknym widokiem i z takimi pięknymi dźwiękami zostawiam was dzisiaj. Nasze pierwsze pokolenie niestety już odeszło, ale następne pokolenia już się starzeją i będą jeszcze następne, jeszcze następne. <laughs> Sylwuś zapowiada nam się muzykiem, jak na razie, więc jest dobrze. Um, co mogę więcej powiedzieć? Dagę w następnym odcinku zatrudnimy już na pewno w sporcie, bo dzieciak już sobie sam poradzi. I będziemy toczyć życie dalej. Daga już spełniła swoją aspirację, Anna się niestety nie doczekała, bo troszeczkę o tym zapomniałam. Gabi umiejętności też będziemy rozwijać, ale oczywiście nie popłaczemy się, jeżeli jej aspiracji nie spełnimy, bo Daga była najważniejsza. Także tak, do zobaczenia w przyszłych odcinkach. Pa, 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 pa!